Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jestem teraz na polach nicości, będę nagrywał ten dzisiejszy film, a w tym odcinku będę dyskutował o jednej z instytucji, jaką mamy w Polsce, która uważam, że tak samo jak robiłem filmy o zusie, nie wiem, czy o Urzędzie Skarbowym, może gdzieś tam wypowiadałem się też, że ZUS, Urząd Skarbowy to są organizacje przestępcze w Polsce, tak? To tak samo taką kolejną organizacją przestępczą w Polsce jest A B W, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Jakżeż to się pięknie nazywa, jakżeż to dumnie brzmi, że oni mają dbać o bezpieczeństwo wewnętrzne. Cokolwiek znaczy to słowo wewnętrzne, chyba bezpieczeństwo Polski i Polaków, tak? Tak, tak by się chciało zrozumieć, tak? No rozumiem. Ja to tak przynajmniej rozumiem. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która powinna stać na straży y, porządku polskiego obywatela, żeby w Polsce nic się nie wydarzyło takiego. Może oni powinni się zajmować właśnie takimi rzeczami, które miałyby bezpośredni jakiś wpływ na, na to, co miałoby się w Polsce wydarzyć. Coś niepokojącego, coś bardzo złego. I oni powinni stać na straży prawa i pilnować, żeby do tego nie doszło, żeby nie było jakichś niepotrzebnych zagrożeń, które mogłyby nas dotyczyć. No właśnie, ale tak być powinno, a czy tak jest? Jak jest tak? Mam tutaj pewien, nie wiem jak to nazwać, będziecie widzieli screeny, które zrobiłem z Facebooka. No taki artykuł pojawił się na Facebooku gdzieś. Czasami to medio też jest informacyjne i po prostu sięgam po jakieś wiadomości z niego, tak? I tam będzie właśnie o A B W, jak zatrzymało znowu kogoś, tak? No bo oni tak lubią, bo są do tego stworzeni. Co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. Czego wy nie rozumiecie? Zapraszam was na dzisiejszy film. I mamy tak napisane. jedenastego stycznia A B W wkroczyło do mieszkań kilku działaczy antysystemowych. To już jest słowo klucz. <laughs> Czyli to znaczy, że A B W jest systemową organizacją przestępczą. Systemową organizacją przestępczą, tak? Bo wkroczyło do kilku działaczy antysystemowych. Jesteście tak. Jesteście systemową agencją bezpieczeństwa wewnętrznego, przestępczą agencją. Przestępczą. Otóż tak. Tudzież wolnościowych. O, następne niewygodne słowo. Wolnościowych. Wolnościowych. Bardzo niewygodne słowo. Po co ludzie mają być wolni? Ludzie mają być zniewoleni. Mają być po prostu e, Pod butem, czy to państwowym, systemowym, czy jakimkolwiek innym, czy innego państwa, to już jesteśmy właściwie, tak? Wniosek o przeszukania wydał Wydział do Spraw Wojskowych Prokuratury Okręgowej w Warszawie na podstawie materiałów zebranych przez Służbę Kontrwywiadu Wojskowego i A B W. Uuu, kontrwywiad wojskowy nawet się w to wmieszał. Wizyty zakończyły się zatrzymaniami oraz rekwizycją nośników informacji pod pretekstem prorosyjskich działań. Uwaga, prorosyjskich działań, kontaktów z agentami obcych służb i przygotowywania zamachu stanu. Zatrzymani oczywiście nie przyznają się do winy. Ja to na bieżąco gdzieś tutaj skomentuję. Czy wy wierzycie, że jacyś antysystemowcy, że y, ludzie, którzy są uznawani za ludzi antysystemowych, że oni by chcieli mieć jakieś akurat rosyjskie wpływy? Wy w to wierzycie naprawdę? Ja, ja zadam to pytanie jeszcze inaczej. Czy samo A B W w to naprawdę też wierzy, tak? Ogląda tu jakiś trufel z A B W? Ogląda tu jakiś trufel z A B W? Wy wierzycie w to, w to samo, co wy mówicie tutaj? Znaczy, to ktoś pisał akurat ten artykuł na, na wasz temat, tak? Ale, ale jak to jest? Bo czasami to trzeba nawet wierzyć w, w te kłamstwa, które się po prostu samemu mówi. Ja nie, nie potrafię być tak, ja nie potrafię tak kłamać, ja nie potrafię być taki przekonywujący, żeby tak kłamać, że żeby wierzyć w to i z takim przekonaniem, z taką wiarą mówić, że to jest prawda, <laughs> że to jest właściwe, że to są jacyś ludzie, którzy mieli powiązania z Rosją. Naprawdę? Naprawdę? To się po prostu yy, nadaje do jakiegoś mam talent. Moglibyście z Hołownią tam wystąpić. Z drugim Ancymonem Hołownią. Większość osób jest związana ze stowarzyszeniem Bronimy Munduru dla przyszłych pokoleń. O, to już jest niewygodne. To już jest bardzo niewygodne. Bronimy munduru dla przyszłych pokoleń, tak? To już jest bardzo niewygodne. W tym dwóch byłych zawodowych żołnierzy, Aleksander Siergiej oraz jego założyciel Jakub Kuśpit. I rzekomo za jego pośrednictwem szerzyli działalność dywersyjną. Jakaż to działalność dywersyjna? Jakaż to działalność? Ja jestem bardzo ciekawy, co to za działalność dywersyjna? Dowiem się A B W od was? Czy się nie dowiem? Miała, miało ona, jak to jest napisane? Miało ona rzekomo polegać między innymi na podżeganiu żołnierzy Wojska Polskiego do odstąpienia od czynności służbowych, którzy bronili się przed przyjęciem eliksiru <laughs> i byli z, z tego powodu dyskryminowani. Szpiegowanie czy szykowanie zamachu stanu e, generała Gerlacha. A, czyli to o to chodzi. Zawrócę, bo tam jadą jakieś tiry.
Tiry, tym skrótem, tymi nicościami jadą, jeżdżą tiry, nie do wiary też. Czyli tak to jest. Czyli ludzie, którzy nie chcieli się poddać jakimś procedurom, tutaj nie można mi dyskutować, czy one są właściwe, czy niewłaściwe. Sami sobie wyciągnijcie wnioski, tak? Każdy jest myślący, ale, ale żeby właśnie, że ktoś nie chciał przyjąć jakiegoś preparatu, to trzeba, i uważał się za to dyskryminowany, bo był do tego namawiany w pracy jako, jako wojskowy, jako człowiek, który jest w służbie publicznej, no to, to co? To jak się czuł dyskryminowany, no bo nie chciał, tak? Czy my musimy chcieć wszystko? Czy wszystko musimy po prostu chcieć, tak jak, tak, tak sobie ktoś tam wymyśli na górze, tak? A, dobra, temu robimy pieczątkę, taką e, pieczątkę, wiecie, jak są ten, jak się bydło tak e, ten pieczętuje, to tak by można było ten, no zrobimy mu tą pieczątkę, tak? I takie, takie ten, e, w gorące żelazo przystawimy do dupy, psss, zasycy, zasycy i będzie po prostu oznaczone, tak? Wy byście tak chcieli. A B W? Co? Pytam się. Poczekajmy, aż przejedzie bydlak za mną. Teraz dalej mamy tak w tym artykule. Funkcjonariusze pojawili się także w mieszkaniu znanej w środowisku wolnościowym prawniczki Katarzyny Tarnawy-Gwóźdź. Słyszałem o tym właśnie też i to była gdzieś pierwsza informacja, którą w ogóle znalazłem, a później mi się pojawiło to i ponieważ to jest tak zwarte w taką całość opisane, to posiłkuję się tym materiałem. O czym poinformowała na mediach społecznościowych. W jej przypadku skończyło się na rekwizycji i przeszukaniu. Za to wbrew plotkom A B W nie zjawiło się w mieszkaniu Jowity Kowszyn-Sumary z kanału Rebel dwadzieścia cztery. Jaka piękna nazwa. Moja przyjaciółka Marta mnie nazywa, że jestem Rebel. <laughs> Że jestem Rebel. A tu jest Rebel dwadzieścia cztery, która także e, zdała relację z wydarzeń. Jedzie tym razem jakiś znowu... Widać go tam? Patrzcie, jaki jedzie kolejny bydlak, żeby mnie nie wziął na to, na to... Nie, co on tam ma, widły? Już tak patrzę, co on ma na przedzie. Nic nie ma, nie ma łyżki założonej, ma... Po prostu jest taki goły, goły i wesoły jedzie. Dobra, niech jedzie, chłop jedzie, bo chce nagrywać. Dalej jest tak, uporządkujmy. Wspomniani działacze szczególną aktywnością wykazali się w czasie srandemii na różne sposoby, walcząc z obostrzeniami i udzielając pomocy innym. I rzekomo właśnie to ich miała upatrzyć sobie rosyjska agentura. Niepostrzeżenie zmieniając stopniowo kurs na działania prorosyjskie. Taka jest oficjalna wersja. Tak, A B W? Tak?
Nie da się przejść obojętnie koło tego zmrożonego sedesa. Wy też tam pojedziecie na Sybir, do Gułagu i będziecie siedzieć na takim zmrożonym sedesie, minus sześćdziesiąt stopni, jaja wam przymarzną, zanim jeszcze <laughs> je postawicie na nim. Tak, coś pięknego i, i będziecie tam się wypróżniać na mrozie, na mrozie. Jak ja wam tego życzę, jak ja będę dążył do tego, żeby coś takiego powstało. To jest mój taki y, marzenie, cel, y, jeden z celów życiowych, żeby takie coś wam zorganizować dla A B W, dla innych organizacji przestępczych, dla e, Złodziejskiego Urzędu Socjalnego, który jest kolejną organizacją przestępczą, piramidą finansową, dla Urzędu Skarbowego, dla innych instytucji, które są po prostu przestępcze. Przestępcze instytucje działające pod pozorem legalności w Polsce. Tak jest. I wy wszyscy tam pojedziecie. Wszyscy! Zrobimy taką czystkę, że po prostu naprawdę te wagony na tą Syberię, to one będą jeździły tak non-stop, jak te pociągi zbo- ze zbożem z Ukrainy do Polski. Cały czas będą kogoś wywozić. Cały czas. Kiedyś się zatrzymają, no bo będą musiały, tak? Tak, no ale wywieziemy po prostu gnój, wywieziemy chłam i będziecie tam siedzieć, tam gdzie jest wasze miejsce. Choć wielu, w tym świeżo wybrany i zapowiadający interwencję poseł Konfederacji Andrzej Zapałowski, widzi robotę poprzedniego nierządu, jak ładnie napisane, i zemstę Błaszczaka, to oświadczenie Tuska dla telewizji nie pozostawia wątpliwości, że nowa ekipa się pod tym podpisuje. Mamy działania Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego związane z aktywnością prorosyjskich grup radykalnej prawicy w Polsce. <laughs> Rozpoczęły się działania przeciwko zorganizowanym grupom, które usiłowały infiltrować także policję i wojsko. Ich prorosyjski polityczny charakter nie ulega wątpliwości. Nie ulega, tak, Abeł, nie ulega. <laughs> Tak, Donaldinho. Popatrzcie teraz na zdjęcie numer dwa i przy... A, co to jest jakieś zdjęcie? Dobra, nie, bo tutaj nie mam żadnego zdjęcia. E, coś tu jeszcze jest napisane. Dobra, tam jest coś jeszcze, ale, ale nie jest nic już takiego istotnego. Ręka mi bardzo zamarza, więc muszę kończyć czytanie tego artykułu, ubrać sobie w ogóle rękawiczkę. I tak, no i trzeba będzie to skomentować. Trzeba będzie to skomentować, bo no bo co można powiedzieć, tak? Czyli ja to już bym w ogóle został uznany za totalnego, jak się patrzą, że nagrywam. Co? Oni myślą, idzie taki gość polami nicości, co on tu nagrywa? <laughs> Co on tu nagrywa? Idzie z kamerą i nagrywa. To jest nienormalne. Co on tu szuka takiego? No, a tu jest nicość, tu jest nicość. Poza tym, że jest nicość, jest syf, są wszędzie śmieci, to jak widać. Już nie odwracam kamery, bo Bo co tu pokazywać, to jest wstyd. Wstyd. Ale tak w takiej nicości, takiej śmieci jak tutaj. Nie do wiary. No i ten, i ja to już bym został uznany naprawdę za no, na pewno prorosyjskiego e, agenta. Za rosyjskiego agenta bym na pewno został uznany, tak? Niektórzy już mi to przypisują, że jestem rosyjskim trolem, rosyjskim agentem, rosyjskim w ogóle, nie wiem. W ogóle o rosyjskie obywatelstwo może mam, tak? A ja przecież wypowiadałem się tylko w kwestiach, tak jak się wypowiadałem. I, i tyle, tak? I co? Nie mogę mieć swojego zdania? No widocznie nie mogę mieć, tak? Bo nie można mieć innego zdania, które nie będzie zdaniem prawilnym, jakie zostało ogłoszone w polskojęzycznej telewizji T V P, T V N czy Polszmat. No niestety nie. Nie można mieć swojego zdania. Trzeba po prostu tak, jak powiedzą, ok, teraz zostajemy w domu, no to zostajecie w domu dwa tygodnie. No sorry, przeciągnęło się na dwa lata. <laughs> Przeciągnęło się na dwa lata. No dobra, co, czego nie rozumiecie? Czego nie rozumiecie? Macie przyjąć, przyjąć to, to, co macie przyjąć. Wiadomo, o czym mówimy. Jak nie przyjmie, jak nie przyjmiecie tego, to jesteście po prostu, to, to po prostu jesteście przeciwko innym, przeciwko społeczeństwu. Bo wy nie chcecie tego przyjąć, bo możecie stworzyć zagrożenie dla innych. No i co? Ja nie przyjąłem, tak? I co? Stworzyłem zagrożenie. Może. Nie wiem. Ale miałem prawo tego nie przyjąć, tak? Tak samo jak mam prawo wyrażać się to, jak się wyrażam. I później było znowu. Nagle przestawienie kolejne wajchy. Taki, taki wajchowy tam gdzieś jest taki ten i, i on tam mówi tym w rządzie, w tym parlamencie, w tym burdelu polskim i nie tylko w tym, we wszystkich innych, ale jest taki wajchowy i on mówi tak, dobra, no bo teraz mieliśmy wajchę ten, wajchę, wajchę zdrowie, to teraz przekładamy. Weź tam Mietek, przełóż tą wajchę teraz. Ale jak przełożyć? No przełóż, kurwa, mówię ci, przekładaj tą wajchę na Ukrainę. Uuu, i nagle przełożyli wajchę na Ukrainę. Nagle przełożyli. I z dnia na dzień, z dnia na dzień. I wtedy nagle wszystkie media, wszyscy zaczęli wtłaczać do głowy. Jak się dzieje, co się dzieje, jaki jest problem. My musimy, bo oni walczą za nas! Bo zaraz nam Rosja wkroczy, bo zaraz przyjdą po nas, zaraz nas zabiorą, zaraz, zaraz Putin wjedzie do Polski. Nie tak było? Ja już naprawdę, już mi zaczyna odwalać też, jak ja nagrywam ten film, parodiowanie tego wszystkiego, ale, ale to mi pomaga, słuchajcie, to mi pomaga, bo Nie da się, nie da się inaczej e, odreagować też, tak? Jak ja, jak ja się przyglądam temu wszystkiemu, e, jakie fakty są, jak, jak to jest przedstawiane też w tych telewizjach. Okej, ja nie oglądam tych telewizji, ale jak byłem w Polsce, to widziałem, bo mój tata oglądał T V N dwadzieścia cztery i jak byliśmy zamknięci w domu, jak przyjechałem w takim najgorszym okresie tam, gdzie nie wiedziałem, jak ja wrócę w ogóle do Rumunii, czy w ogóle <laughs> gdzieś tam wpuszczą na granicach, tak? Byłem zesrany przez cały wyjazd w Polsce, bo nie wiedziałem, co się wydarzy. I jeszcze jak oni mówili właśnie w tych wiadomościach różnych, faktach, jak to woli, tak? Co kto tam ogląda. Fakty. Takie fakty jak z koziej dupy trąba. I ten, i, i oni tam mówili, tak straszyli. I ta Pochankę, i ci inni polskojęzyczni dziennikarze. I oni tak, tak mówili, to był taki przekaz, jakbyśmy mieli od razu umrzeć. Jakby śmierć czekała, czekała tutaj i tak, tak mnie pukała w ramieniu. Rafał, Rafał, czas na ciebie, czas na ciebie. Uważaj, uważaj, bo zachorujesz. Czas na ciebie. To był taki przekaz medialny. To był taki przekaz medialny, który był właśnie w tych polskojęzycznych telewizjach. <laughs> No. Ja po prostu myślałem, że, że tego się nie dało oglądać, nie? A później było to samo, tylko z wajchą yy, niebiesko-żółtą. Z wajchą niebiesko-żółtą i, i na nowo, tak? I na nowo podsycanie ten i później, później jeszcze yy, próba wcielenia nas w konflikt, tak? Ostrzelanie przez Ukrainę e, miejscowości Przewodowo. E, prezydent, aktor Żełęski, który próbował nas wciągnąć w konflikt, któremu tak łatwo to przyszło. Tak łatwo to przyszło i myślę, że oni nas wcielą w ten konflikt, bo Ukraina nie ma już kim walczyć, tam już nie ma fizycznie żołnierzy. E, nie ma, nie ma po prostu, bo no wykruszyli się, tak? Albo zdezerterowali, albo pouciekali też, bo widzą, co się dzieje. Ludzie nie są głupi i nie chcą umierać w jakichś okopach. Nie chcą, bo widzą, że nie ma sensu, że nie ma za co. Nie ma za co. Wczoraj słuchałem przemówienia Dudu, zrobię film o tym nagle, że oni myślą o pokoju, tak? Nie wiem. Nie wiem, ale mnie się wydaje, że e, oni potrzebują, e, potrzebują zniszczyć Polskę. E, to jest gdzieś tam cel nadrzędny Stanów Zjednoczonych i innych krajów, tak, że Polska ma być zniszczona i żeby zniszczyć Polskę, to trzeba nas po prostu władować w konflikt z Rosją. No bo, no bo inaczej się tego nie da zrobić, tak? I tutaj zrobią sobie miejsce mm, właśnie dla Ukraińców, czy, czy dla jakiejś innej nacji, innej narodowości, którzy przyjadą po prostu na miejsce Polaków, tak? To tak jak teraz robią czystki tak zwane etniczne w Palestynie i, Mordują wszystkich ludzi, zrównują tereny z ziemią, tak i co? I po prostu później tam y, ludzie z Izraela będą w tych, w tych miejscach, tak? Już nie będzie, już nie będzie Palestyny na mapie, już właściwie na Google Map nie ma Palestyny, tak? No bo po co? Ale dobra, nie chcę się denerwować w tej kwestii. Nie chcę się denerwować. Mam nadzieję, że naród palestyński się obroni. Mam nadzieję, że się obroni. E, a czy mam nadzieję, że, że naród ukraiński się obroni? Ja mam nadzieję, że dojdzie po prostu do pokoju. Do pokoju. Jestem ten zły, ten agent rosyjski, ten troll rosyjski, który apeluje cały czas o pokój. Ja jestem ten zły. Ten bardzo zły. No nic, zobaczymy jak będzie, ale muszę wam powiedzieć, że A B W no to jest naprawdę a- agencja przestępcza. Przestępcza kolejna organizacja, która ma na celu e, po prostu niszczenie ludzi. Niszczenie ludzi. E, ponieważ są antysystemowi, ponieważ myślą o dobru narodu polskiego. Czyli oni już z założenia muszą mieć przypisaną łatkę prorosyjskości. Jakżeż łatwo im przychodzi też przypisywanie prorosyjskości na przykład Grzegorzowi Braunowi, który ni z dupy, ni z kapusty w ogóle się nie wypowiada nawet o Rosji. Jeszcze tak jak ja się wypowiadam, no to możecie mi przypisywać. Możecie mi przypisywać, jak ktoś chce. Ale, ale Grzegorz Braun, który w ogóle nawet się nie wypowiada jakoś za specjalnie na temat Rosji, ponieważ jest przeciwko ukrainizacji Polski, no to znaczy, że musi być prorosyjski. Czego tu nie, nie można zrozumieć? <laughs> Idąc tą logiką, tak? Bo idąc logiką różnych po prostu faktów i zdarzeń, to można idąc logiką wywnioskować, jakie treści się nadają na YouTube'a, przetestować to na sobie. Idąc treścią i logiką lewactwa pospolitego, to można wiedzieć i spodziewać się, czego oni chcą i jakich praw się domagają, tak? Lewactwo. Najgorsze, co może być, to jest lewactwo. I idąc treścią i logiką właśnie na przykład takiej Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, organizacji przestępczej, no to można wywnioskować właśnie takie rzeczy, że każdy, kto jest antysystemowy, że każdy, kto ma na celu dobro właśnie Polski i jest przeciwko pewnym wydarzeniom, które są związane na przykład z Ukrainą, to znaczy, że on jest prorosyjski.
I to znaczy, że łączy go tak zwana agentura. O, już te, wtedy to oni już chcą przypisywać, że ktoś jest jakimś agentem, że on musi mieć powiązania. A, a takie A B W czy coś, to wy myślicie, że oni nie spreparują? Papier przyjmie wszystko. Papier przyjmie wszystko, oni spreparują, oni poz-, pozwią świadków, którzy na, których wyście na oczy nigdy nie widzieli nawet, tak, ale to będą świadkowie. E, pójdą do jakiegoś sądu, który klepnie wszystko i zniszczą. Zniszczą wasze życie. Dokładnie tak. Tak to się przedstawia, bo życie normalnego Polaka, normalnego człowieka, który myśli normalnie, który myśli logicznie, jest gówno warte. Ono jest nic nie warte, takie życie takiego człowieka, bo po prostu, po prostu co? No A B W wie lepiej, tak? To jest tak jak z T V N-em, tak? Jak się włączy T V N, to trzeba wyłączyć myślenie, bo T V N pomyśli za was, tak? No to tak samo A B W wie lepiej, tak? Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Rozwijajmy ten skrót, żeby wpadł wam w ucho jak taka melodia, taka melodia A B W. I z taką melodią, żebyście wiedzieli, że żeby ona wam się kojarzyła po prostu z czymś złym, z czymś bardzo złym, z organizacją przestępczą. No bo jest to organizacja przestępcza, jaką jest A B W. Ja wiecie co? Wracam do domu, ale zrobię podsumowanie tego filmu w domu i, i, tam, i, i tam będę robił jeszcze takie, no po prostu powiem coś na koniec, tak? Mam jakiś plan, zarys i zobaczymy, czy, czy on mi wyjdzie, czy nie. <laughs> Dobra? A na razie idę, wyłączam kamerę i widzimy się za chwilę. Ja, ja za jakiś czas z wami, bo minie na pewno tego czasu sporo, ale wy mnie zobaczycie za trzy, dwa, jeden, zero, start. No jestem, słuchajcie, w domu. Oczywiście na moim balkonie. Z tego miejsca lubię wykonywać telefony, dzwonić. Zastrzegłem sobie numer, ponieważ nie chcę, żeby się wyświetlił, a chcę zadzwonić do A B W, do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, do organizacji przestępczej, tak? I zapytać coś, tak? Zapytać, stwierdzić moje jakieś stwierdzenie, takie to będzie podsumowanie tego dzisiejszego filmu, tego dzisiejszego odcinka, tak? Zobaczymy, czy w ogóle ktoś odbierze, czy też nie. Oczywiście powiem tak, numer mam zastrzeżony, żeby im nie ułatwiać identyfikacji mojej osoby i przedstawię się inaczej. Nie będę się przedstawiał jako mm, Rafał Mora, tylko się będę przedstawiał po prostu inaczej. Zobaczymy w ogóle, czy mi się uda tam dodzwonić.
Număr
O, numer nieprawidłowy. Muszę spróbować jeszcze raz. Poprzedni numer znalazłem po prostu na stronie, tak? Ale powiem wam, że jak wchodzę na stronę, próbuję wejść na stronę A B W z poziomu telefonu, nie chce mi otworzyć w ogóle strony, z poziomu komputera mi otwierało, a ja patrzyłem na telefonie, tam był numer, ale to był numer gdzieś w Poznaniu. Nie wiem dlaczego akurat taki, po prostu nie sprawdziłem, czy wcześniej, czy mogę się tam dodzwonić, ale mam numer do Warszawy i zobaczymy, czy w Warszawie ktoś odbierze. Jest numer.
Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego informuje, że rozmowa jest rejestrowana.
No dzień dobry. To działa w dwie strony zawsze. Myślałem, że ktoś odebrał, no nie.
Dyżurny oficer operacyjny A B W, słucham.
Dzień dobry, proszę pana. Ja się nazywam Jerzy Czyścik. Chciałem się zapytać tutaj ten w sprawie Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, to mogę z panem chwilę porozmawiać?
Jeszcze raz pana godność?
Jerzy Czyścik.
Skąd pan dzwoni?
No jestem obywatelem Rzeczpospolitej Polski, tak? Dzwonię.
Ale chciałem wiedzieć, z jakiego miasta na przykład.
E, Z, z Poznania.
Mhm. Słucham pana.
Tak, chciałem się dowiedzieć, tam nabór taki jest, jeśli chodzi o Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, to są jakieś aktualne oferty pracy?
No na stronie internetowej ma pan taką zakładkę jak nabór do służby w A B W i tam są wszystkie informacje dotyczące postępowania rekrutacyjnego.
Aha, dobrze.
Mhm.
Czyli można jak coś aplikować, tak?
Jak najbardziej, tak.
Aha, no bo ja, ja mam niskie kwalifikacje, ja bym się chciał do sprzątania nająć i ten, yy, chciałbym,
To proszę zaznajomić się z informacjami tam zawartymi na tej stronie.
tak, bo ja bym chciał zrobić porządek po prostu tam w A B W, żeby po prostu nie nękać ludzi, którzy są, wie pan, nie, niepotrzebnie nękani przez A B W, tak?
Mhm. No rozumiem.
No i chciałbym posprzątać tam po prostu u was trochę.
No dobrze, dobrze. Mhm.
Chciałem się po prostu nająć do sprzątania, także jak coś, to, to złożę podanie i będę sprzątał, będę, będę robił czystki w A B W, proszę pana.
Dobrze. Oczywiście, jak najbardziej. Jeszcze raz?
Będę robił czystki w A B W, tak?
Tak?
Czystki, czystki, tak, tak. Czystki.
Tak, tak.
Dobrze. No to, to dziękuję panu za rozmowę i będę, aplik- będę aplikował.
No dobrze, dobrze. Ja również dziękuję bardzo.
Dziękuję, życzę miłego dnia. Do widzenia.
Dziękuję.
<laughs> Słyszeliście to? <laughs> Słyszeliście to? No, to są jaja, to są jaja, no. A co? Uważam, że trzeba było taki telefon wykonać. Gość nie traktował mnie oczywiście serio. Potraktował mój telefon jako żart. Ja nie traktuję tego jako żart. Gdzieś cały czas będę mówił, że jest to po prostu mm, organizacja przestępcza, jaką jest A B W, tak? No i niestety E, niestety co, przy, przy, przedstawiłem się w ogóle jako Jan Czyścik, tak? Jeszcze raz, jak pana nazwisko? Jan Czyścik. Czyścik, no bo <laughs> chciałem posprzątać trochę, tak? Mam niskie kwalifikacje. A tak to jest, dobrze. Mm, także tak to jest. To był taki żart, taki performance artystyczny na koniec tego dzisiejszego odcinka, na koniec tego dzisiejszego filmu. Sami wyciągnijcie po prostu wnioski z tego, co powiedziałem. Zachęcam Was do aktywnego komentowania, zachęcam Was do tego, żebyście zostawiali łapki w górę. No i co? Subskrypcja tego kanału i życzę Wam miłego dnia czy też wieczoru, niezależnie kiedy będziecie oglądali ten dzisiejszy film. Tyle z mojej strony, żegnam się z Wami, do zobaczenia, pa pa.